Jesień jest czasem, w którym kończą się inwestycje, które rozpoczęliśmy wcześniej. Tak jest i z tą inwestycją. Robimy tutaj, zagospodarowujemy teren, który będzie służył właśnie tym mieszkańcom trzech osiedli. Będzie tu zarówno plac zabaw, jak i altanka, będzie też siłownia zewnętrzna, z której będzie można korzystać i będą, mam nadzieję, korzystali mieszkańcy. Zresztą tu jest teren fajny, w którym można spędzić spokojnie czas, można pogrillować, można rekreacyjnie się rozwinąć. To będzie oddane do użytku w granicach listopada, także w tym roku też zakończymy, będzie już powiedzmy do użytkowania i do wykorzystania.
Bardzo cieszymy się i w imieniu społeczności lokalnej ulic, mieszkańców, którzy mieszkają na osiedlach przy ulicy Sienkiewicza, Plutonowej i Żołnierskiej. Tutaj chyba jest najlepsza okazja, żeby podziękować doktorowi Stanisławowi Bułajewskiemu, burmistrzowi miasta Mrągowa, za to, że właśnie w tej kadencji udało się tą inwestycję przeprowadzić i miejmy nadzieję doprowadzić do szczęśliwego finału, tak żeby wszyscy mogli z tej inwestycji korzystać już wkrótce.
Jesteśmy w parku Sikorskiego. Inwestycja powoli dobiega końca. W tej chwili następuje montaż elementów, które były zaplanowane. Sianie trawy, nasadzenia końcowe. Cała inwestycja tutaj w parku, którą robimy, jest robiona też pod kątem bezpieczeństwa użytkowników, zwłaszcza tych, którzy będą chciały skorzystać z tego parku wieczorem, wieczorową porą. Jest dużo oświetleń, jest dużo lamp, jest dużo przestrzeni. Ten, który będzie w tym parku nawet wieczorem, czy młodzież, czy dzieci, żeby czuły się bezpiecznie i były, że tak powiem, widoczne. Dzisiaj oczywiście pokazujemy Państwu tylko dwie inwestycje, są to jedne z wielu, które w tej chwili są realizowane. O inwestycjach tych, które będą jeszcze oddawane w tym roku lub na początku przyszłego roku, będziemy Państwa informowali w następnych materiałach filmowych.